Nie karć mnie, panie, w swym gniewie i nie karz w swej zapalczywości. Zmiłuj się nade mną, panie, bom słaby. Ulecz mnie, panie, bo kości moje strwożone i duszę moją ogarnia wielka trwoga. Lecz ty, o panie, jakże długo jeszcze. Zwróć się, o panie, ocal moją duszę, wybaw mnie przez twoje miłosierdzie bo nikt po śmierci nie wspomni o Tobie, któż Cię wychwala w szeolu. Zmęczyłem się moim jękiem, płaczem obmywam co noc moje łoże, posłanie moje skrapiam łzami, od smutku oko moje mgłą zachodzi, starzeję się z powodu wszystkich mych wrogów. Odstąpcie ode mnie wszyscy, którzy zło czynicie, bo Pan usłyszał głos mojego płaczu, Pan usłyszał moje błaganie, Pan przyjął moją modlitwę. Niech się wszyscy moi wrogowie zawstydzą i bardzo zatrwożą, niech odstąpią i niech się zawstydzą.